Disney, tak się kurwa tworzy aktorskie remake'i. Nie będę wam ściemniał. Film jest zajebisty. Oczywiście mogłem z oceną poczekać na sam koniec materiału, wymienić wszystkie zalety filmu, powalczyć o watch time i tak dalej. Ale mam to gdzieś. Ten film zasługuje na pochwały od samego początku. Więc witajcie na kanale, gdzie rozmawiamy o wszystkim, co najlepsze w świecie kina. I tym razem nie jest to pusty frazes.
Dragons! It's right here! Right now!
Jestem fanem trylogii oraz towarzyszących jej seriali od piętnastu lat. Kurwa, to już piętnaście lat minęło, stary jestem. Każdą z produkcji widziałem po kilkanaście razy, a serial potrafiłem oglądać dosłownie w zapętleniu, nawet coś po prostu robiąc w domu. Krótko mówiąc, obiektywizm w tej recenzji nie istnieje. Nie potrafię zapomnieć wieczoru spędzonych z moją żoną na oglądaniu wspólnie serialu przy kieliszku wina i walczeniu z syndromem jeszcze jednego odcinka o trzeciej nad ranem. Więc po prostu zacznijmy od początku. Fabuły nie ma chyba co opowiadać, bo każdy ją zna i na tym polu reżyser i scenarzyści po prostu dodali lub rozbudowali kilka sekwencji. Dużo roboty nie mieli, ale to działa tak, jak działało piętnaście lat temu w animacji, a rzeczy dodane świetnie się wpasowują w klimat filmu. Bardzo podoba mi się rozbudowanie relacji Astrid i Czkawki, która zyskuje większą głębię i rozwija się bardziej naturalnie niż w bajce. Pamiętam, że oglądając film animowany miałem pewien zgrzyt. Astrid zabujała się w Czkawce jak typowa Karyna w Sebiksie z B M W. Tutaj na szczęście już nie wygląda to tak, jakby Czkawka ją przeleciał na smoku. Przeleciał się z Astrid na smoku i już była jego. I bardzo dobrze. Dodanie scen, w których Astrid stopniowo przekonuje się do głównego bohatera, sprawia, że jej uczucia mają po prostu podstawy i wynikają z konkretnego ciągu wydarzeń, a nie z jednego efektownego lotu. Kamera często zatrzymuje się na jej spojrzeniach, reakcjach i niezręcznych uśmiechach, które pokazują, że coś się buduje między bohaterami. To wszystko powoduje, że ta relacja ma dużo więcej sensu i nie jest już bajkową kliszą. Drugą rozbudowaną relacją jest ta między Czkawką i jego ojcem Stoikiem. I sprawdza się to równie dobrze, chociaż niektórzy mogą stwierdzić, że niepotrzebnie wydłuża to film. Jednak w kinie zupełnie mi to nie przeszkadzało i cały seans minął mi aż za szybko. Tutaj zdecydowanie czuć, że scenarzyści chcieli mocniej zarysować trudną relację ojca z synem. Stoik zyskuje więcej dialogów i momentów refleksji, a Czkawka nie jest już tylko zbuntowanym dzieciakiem. Ich rozmowy, choć bardzo krótkie, są emocjonalne, intensywne i świetnie napisane. To już nie tylko relacja typu tata nie rozumie syna, ale dwójka bohaterów, którzy uczą się siebie wzajemnie na nowo. Reżyser zdecydował się rozbudować kilka sekwencji akcji.
Najwięcej zyskał na tym ratunek czkawki przez Szczerbatka na arenie smoków. Sekwencja jest wyraźnie dłuższa, bardziej rozbudowana o efektowną walkę dwóch smoków, Nocnej Furii i Koszmara Ponocnika. Dynamiczne ujęcia, zmiany perspektyw, zbliżenia na emocje bohaterów i świetnie wkomponowana muzyka powodują, że to jeden z najmocniejszych akcyjnie momentów filmu. Walka smoków nie jest tu tylko dodatkiem, to emocjonalny punkt zwrotny, który wzmacnia więź między Szczerbatkiem i Czkawką. A skoro mowa o smokach, przyznaję się wam, że początkowo wątpiłem. W jednym z pierwszych filmów na kanale dałem się ponieść nostalgii i piałem dosłownie z zachwytu nad projektami bestii. Ale kolejne materiały mocno ten entuzjazm zmniejszyły. Nie podobały mi się zdjęcia prezentujące na przykład Sztukamięs, która wyglądała jak po prostu multipla, a nie zabawny animowany smok. Jednak w ruchu, w filmie, to wrażenie całkowicie zniknęło. Smoki są zaprojektowane i wykonane fenomenalnie. Każdy z projektów wygląda po prostu niesamowicie, ale największe wrażenie robi oczywiście Czerwona Śmierć. <laughs> Nie no, żartuję. Oczywiście, że smoczą gwiazdą filmu jest Szczerbatek. Jakość animacji, detale oświetlenia, interakcja z otoczeniem i żywymi aktorami, no nie mam się do czego przyczepić. Prawie. Bo niestety ze Szczerbatkiem są związane dwie najsłabsze sceny pod względem efektów specjalnych. A chodzi mi o pierwszy lot bohaterów. I wiem, że niezwykle trudno jest zrobić realistyczne sceny lotów z aktorami i często widać detale, które wybijają z imersji, ale tutaj jest wszystko zajebiście wykonane i nawet włosy Astrid reagują tak, jakby aktorzy naprawdę byli w powietrzu. Oczywiście poza tą wspomnianą sceną, gdzie widać chamskiego, cyfrowego dublera czkawki oraz słabą interakcję smoka i aktora z tłem w ruchu. No, można to było dopracować. Szczególnie, że film jest absolutnie dopracowany i genialny pod względem scenografii, charakteryzacji oraz wspomnianych efektów specjalnych. Działy zaangażowane w produkcję wzniosły się na wyżyny kreatywności oraz umiejętności i naprawdę, no nie mam się do czego przyczepić. Genialną decyzją było kręcenie w prawdziwych scenografiach, a nie na pieprzonym green screenie czy używanie bzdurnej technologii volume. I to działa. Szczególnie podoba mi się scenografia właśnie Areny Smoków, gdzie dzieje się duża część środkowego aktu. Elementy mechanizmów bram prowadzących do legowisk smoków wyglądają na naprawdę zrobione na planie i działające. I też wam przyznam, że nie wiem, czy tak było, więc oczywiście nie będę tutaj gadał niesprawdzonych głupot.
I wiecie, nie chwalę tutaj tych aspektów na siłę. Sceny są po prostu spójnie wizualne, nie rażą sztucznością i mają śliczne, naturalne światło. Wchodząc do świata filmu naprawdę czułem, że stoję wśród wikingów, a nie patrzę na aktorów zawieszonych na linach w pustym studiu. Kolejny temat. Jak oglądacie? <laughs> A oglądacie, prawda? Moje filmy, to wiecie, że olewam większość muzyki filmowej, ale tym razem nie mogę pominąć dzieła Johna Powella. Nie da się. Dosłownie, jak usłyszałem z głośników motyw muzyczny w czasie lotu czkawki i Szczerbatka, to miałem gęsią skórkę. A przecież znam ten kawałek na pamięć. Swoją drogą w czasie pisania scenariusza tej recenzji leciał on mi w głośnikach. To właśnie charakteryzuje te najlepsze motywy muzyczne. Że działają na nas nawet po kilkunastu latach. Pamiętacie motyw muzyczny na przykład z Gladiatora? Ja pamiętam, jak usłyszałem ten sam kawałek na końcu sequela, to miałem ciary. I to nie z zażenowania co do jakości filmu Ridleya Scotta. Zostawmy jednak wypalonych starych reżyserów i przejdźmy dalej do chyba najbardziej kontrowersyjnej części filmu. Obsada.
Great. Let him in.
W sieci od momentu opublikowania obsady na twórców i aktorów wylała się fala hejtu. A to, że Astrid nie jest blondynką i nie ma jasnej skóry, a to, że bliźniacy wyglądają jak nie wiadomo co, a to, że sączy smark to chuderlak niższy od czkawki w ogóle nieumięśniony. I wiecie co? Sam myślałem, że reżyser i osoby odpowiedzialne za casting właśnie pogrążyły ten film. Aż do pierwszych scen z tymi bohaterami. Nico Parker to idealna Astrid i nikt mnie nie przekona, że jest inaczej. Mam głęboko w dupie, że nie ma jasnych włosów i cery, skoro gra kapitalnie i fantastycznie oddaje charakter pierwowzoru. Podoba mi się nawet bardziej niż Mason Thames w roli czkawki. Nie zrozumcie mnie źle. Gość jest w tej roli kapitalny, ale minimalnie gorszy od Nico. Reszta porąbanej ekipy też jest naprawdę super dobrana do charakteru swoich postaci, chociaż nie mają wiele do zagrania, zresztą w animacji też ich za wiele nie było. Ale ich sceny są świetne i pokazują, że nie ma co oceniać po kilku fotkach z planu. Reszta obsady na czele z Hagridem, znaczy Nickiem Frostem w roli Pyskacza, też trzyma poziom. Strasznie mi się podoba charakterystyczny sposób mówienia Nicka.
He's gonna get out there again.
Aktor pracuje głównie oczami, bo ryjec ma zasłonięty brodą. Osobny akapit postanowiłem przeznaczyć na postać Stoika.
Hiccup is... He's not that boy.
Gerard Butler powraca do roli z animacji i jest to genialny wybór. Nie oszukujmy się, aktor już raczej ma swój prime za sobą i też nigdy wybitnym aktorem nie był.
W filmie jednak jego postać naprawdę ma to coś i bardzo się cieszę, że jego wątek został rozbudowany, a reżyser postawił na swoim i wbrew producentom, którzy chcieli bardziej medialnego aktora, zaangażował Butlera. Obsadowo, tak jeszcze dodam, podoba mi się lekka rozbudowa trzeciego planu. Postaci stojące z tyłu zyskują imiona, krótkie historie i wytłumaczone jest, dlaczego Berk jest tak zróżnicowana. Jest to fabularnie naturalne i nie ma tutaj zgrzytu wciskania tego, co popularne na siłę. Nawet wątek sączy ślina jest fajny i ciekawie rozwinięty. Chociaż zaznaczam tutaj, że mogłem odnieść takie wrażenie z powodu serialu animowanego i ktoś, kto film obejrzy bez znajomości animacji, będzie miał zupełnie inne wrażenie. Dajcie znać w komentarzach, co o tym sądzicie. I tak, wiem, że ten film to praktycznie scena po scenie odtworzenie animacji i nie ma tutaj praktycznie nic nowego. Poza tymi wątkami i scenami, o których wspomniałem wcześniej. Ale wiecie co? Mam to. Wolę takie odtwórcze filmy niż to, co odpierdziela Disney u siebie. Akurat dzień przed premierą Jak wytresować smoka włączyłem sobie na Disney Plus Śnieżkę. I to był dramat. Oraz musical. Disney zaczął kombinować i zrobił coś całkowicie niestrawnego, zarówno pod względem technicznym, jak i fabularnym. Myślałem, że mnie szlag trafi, słysząc kolejną durną piosenkę, która nic nie wnosi. A tutaj, co z tego, że piętnaście lat temu widzieliśmy praktycznie identyczne, tylko animowane sceny. W moim przypadku takie podejście sprawiło, że znowu miałem dziesięć lat mniej i siedziałem w kinie na pierwszej części, tylko wyglądającej znacznie lepiej i realistyczniej. Zgadzam się, że tego filmu mogłoby nie być, ale jednocześnie jestem absolutnie zachwycony, że powstał i mogłem go obejrzeć. I wiem, że zobaczę go jeszcze wielokrotnie. Tak jak inne filmy, które kocham. Mad Max na drodze gniewu, czy Władcę Pierścieni oraz oczywiście oryginalną animację. I ten film nie jest bez wad. Wiem to. Ma cholernie długi pierwszy akt, kilka niedopracowanych scen, ale wiecie co? To taka produkcja, że te wady zupełnie nam nie przeszkadzają i po prostu cieszymy się seansem. A w kinie przecież o to chodzi, prawda?